Dobra, więc cześć, witajcie z tej strony Airo i już nie przedłużam, po prostu nagrywam kolejny odcinek pod rząd i jesteśmy w takiej tubie, gdzie so, jest więcej takich o fajnych, śmiesznych i one nic nie robią. Hmm. Tak, za późno. Dobra, jeden raz. Drugi raz i drugi raz on wybucha. Mówiłem. Mm, hmm. Tak, mam mało życia. Dobra. Dobra, udało się. Hmm. Dobra, idziemy dalej. Mamy echo.
Uwaga, czerwony alarm!
Mhm. Coś stało? O kurde.
Zginął od świetlnego miecza.
Właśnie. Bo słyszałem miecz świetlny i nie wiedziałem, o co chodzi. Czyżby tutaj był ten Cordova? A może to był jeszcze inny Jedi? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Idziemy dalej. Co tutaj jest? Tutaj nic, nic, nic. Okej. Potwory można usunąć, jako zniszczyć? Nie. Okej. Wygląda to coraz bardziej strasznie. W sumie to nie wygląda strasznie, ale... Aha. Nawet nie wszedłem na przycisk, żeby ona się włączyła. Teraz możemy zobaczyć, jak on wygląda od dołu.
Chyba się zbliżamy. Zauważyłem to wcześniej. To uczucie na dnie żołądka. Myślałem, że to przez kuchnię Greeza. Robi się coraz silniejsze. Im bliżej jesteśmy, tym gorzej się czuję. To na pewno nic dobrego.
O kurde. Jednak wolę korzystać z podwójnego miecza. Schodzimy i mamy zapis. Wreszcie. Znając życie, zapisy będą teraz coraz częściej, żeby zwiększyć trochę poziom trudności, jakiej gra od nas wymaga po prostu. Od gracza w sumie. Mm-hmm. Jak to ma działać?
O nie. To do góry. To do dołu. Przepięcie nie chcemy. Ehm, czy tam przepięcie?
Doceniam, Billy.
Nie wiem w sumie co tam było. Szybko czytałem. Tam jest kolejne, możemy w drugą stronę, ale nie chcemy i chcemy iść dalej. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, bo jeżeli pominąłem znaczącą rzecz, dwa tamte, kurde, no nie. No nie. Dobra. Dwa naraz.
Jedi jest nieuchwytny.
Dobra, tutaj będzie nam łatwiej.
Potrzebuję wizyty w serwisie. Nie masz racji bytu. Jesteś
Ale mu się, jemu zbagowała ta animacja.
cios Potwierdzono trafieniu.
Mm.
Billy, tutaj!
Dobra, udało się. Fuck! Zapomniałem, że tego się nie da.
Billy, potrzebuję pomocy!
Intruz unika uderzeń.
No unikam uderzeń, bo co, nie chcę się do, dotknąć. Prywatność.
Niewydajny człowiek.
Dobra.
Awaria systemu.
Mhm.
Bezsensowny opór.
Dobra. Jezu Chryste, udało się. Ja ich nienawidzę, ale jak zacząłem korzystać z tego F F albo F po prostu. F F to jest jeszcze według mnie lepsze. I w ogóle to coraz lepiej mi idzie.
Jechać po lince?
Co to jest? A, jechać z liną?
Ten silnik da radę. Co ty na to?
Aha, jako z liną, że do góry, o to mi chodzi. Coraz bardziej jest ulepszony nasz druid. Droid, druid. Druid to jest to źle, złe pojęcie, bo przecież
Teraz da się tam wejść.
druid to jest złe pojęcie, ponieważ druid to jest w... Zazwyczaj w tych, jak to się nazywa, w mm, tych, kurde. No wiecie, jak są takie mm, różne... Jezu Chryste, co mi się dzieje z moim mieczem świetlnym? Dobra. Psuje się strasznie.
To jest też ładne. A to jak wygląda? Nie, to jest jednak ładniejsze. Rękojeść. Jak to wygląda? Hmm. Dobra, to jednak ładnie wygląda też. No i... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To jest chyba to. Zobaczymy, jak on wygląda. Mhm, to jest to. To ładnie wygląda. Dobra, ale wracając, to... Na czym ja skończyłem? Używając teraz... Wait a minuta. Jak ja mam... A, okej. Wow, śmiesznie to wygląda.
Ej, B D!
Dobra, tutaj można... Przepięcie. Nie wiem, to jakie jest przeciążenie. A, okej.
Tego potrzebowaliśmy.
No, tego potrzebowaliśmy akurat. Ale jak nas wyrzuca później, uuu.
Zastrzelę takiego, zanim się zbliży. Ognia! W porządku. Niech ktoś inny go atakuje. Skupić się na jego gardzie. Ten jest szybki.
Mhm.
Uważać na niego! To może być pułapka. Jedi trafiony. Nacierać! Zabił jednego z naszych. Cofnij się! Zdołam go pokonać.
Teraz coraz mniej będę się odzywać, pewnie to was ucieszy nawet. Ale jednak mm, poziom tutaj teraz jest naprawdę dosyć trudny.
Jedno trafienie.
I jednak nie chcę zginąć i pewnie będziecie słyszeć takie mocne uderzenia w myszkę, ale naprawdę ja jak się stresuję, to uderzam mocniej w myszkę, ale to pewnie, pewnie u większości osób, jako podstawowa zasada gracza. Im mocniej na, u, naciśniesz przycisk, tym bardziej więcej damage'a zadasz. Zadasz, jak to dziwnie powiedziałem. Ale każdy wie, o co chodzi. Tutaj jest przejście. Tutaj jest też przejście. Da się tutaj wejść później? Da się pewnie. Oj, oj, oj. Ogrzesz ty, Chryste.
Potrzebna pomoc!
Nie chcę teraz umrzeć. Fuck you. Uciekam, uciekam. Uciekam, nie. Nie mam tutaj blisko zapisu.
Nie ma tutaj blisko zapisu. Nie. Dobra, tutaj nie wiem co jest. Oj, oj. Nie gadaj, że on też! Fuck you. Uciekam. Tam widziałem e, takie wejście, co nie do góry. Nie wiem co on zrobi. O Jezu Chryste! Ale hamuwa! Dobra, teraz trzeba uważać. Dobra, udało się. Wow. Skrót to nie jest. Kogo tam będę musiał pokonać? Dwa minigany, dwa T, dobra. Nie no i tak muszę to, bo... Kurde no. Muszę. Bo jeżeli tego nie zrobię, to nie będę miał jeszcze większe problemy. Dobra. Staram się teraz szybciutko. Więc co, widzimy się już jak tam dojdę. I, i będę próbować tamtego pokonać, więc no, zaraz się widzimy.
Możliwe, choć jesteśmy daleko od braki. Może stwierdzili, że to albo celowo grają na czas.
O Jezu Chryste. Pokonałem go.
Zachowaj czujność.
Jezu, mam zero życia, powiem wam. Zero. Już to jest takie przesądzone, że nie uda mi się nic zrobić, bo on przepnie to. Dobra. Gdzie to jest zapis? Nie, nie chcę tam iść. Gdzie to jest zapis? Gdzie jest rąbany zapis? I teraz albo A, idziemy tam, jeszcze próbujemy.
Ktoś zostawił narzędzia w pośpiechu. Chciał znaleźć relikty, ale nie dbał o historię.
Uff, dobra, próbujemy. Zginę pewnie. Fuck. No nie. Czekajcie, nie, na początku muszę zobaczyć, jak daleko jest tam zapis, bo jeżeli jest daleko, to nie, to ja tam idę, ale jeżeli nie jest daleko, to nie uda mi się tam dojść, doskoczyć ani nic. Fuck. Nie potrafię rzucać mieczem ani nic. Fuck. Dobra. Mm. Ale to jest złe. Ja się boję, bo popatrzcie, ile mam życia i to ja już nie mogę leczyć, nie mam z tyłu. Mhm. R skanowanie. Co mam skanować?
Ależ ciekawski.
No nie. Mm-mm. Mm-mm. Nie pokonam so... Nie dam rady. Nie dam rady.
Odsunąć się! Ognia!
Nie. Nie dam rady. Nie, no kurde. Tutaj
Ej, B D!
na pewno nie mogę. No, przeskoczyć tam mi się nie uda. A rzucać mieczem nie potrafię. Chyba że się da. Nie. Nie da się rzucać mieczem. Co za tym idzie? Czeka mnie śmierć. No. I to mocna śmierć. Dobra. Chyba że sobie zapiszę to wszystko. Hmm. Nie wiem. Ale on tak się wtedy tam pojawi. Dobra. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Kurde, boję się. Fuck, dobra.
Cel w zasięgu. Próba nawiązania kontaktu wzrokowego.
Uciekam. Mhm.
Twoje szanse na przeżycie są niskie. Bardzo niskie. Wciąż stawiasz opór?
On może tutaj?
Nierozsądne. Awaria systemu. Jedi schwytany.
No, fajnie.
Zauważono wroga.
Kurde!
Atak udany.
No! Jezu Chryste. Mm. O Jezu, najwięcej z życia straciłem na tym dupnym z dwoma tymi pałkami, nie wiem z czym. Fuck. Dobra, niepotrzebnie wtedy tam go zabijałem. Jak zawsze ja tylko chcę sobie udowodnić, że potrafię, chociaż nie potrafię. Dobra, już teraz szybciutko lecę z nimi. No świetnie, lag. No, no lagi. Przynajmniej...
Nie wychylać się! Byle nie dać się zabić. Pora z tym kończyć. Blokuj do woli. Wystarczy.
Fuck you. Tyle ci powiem. To jest koszmar, naprawdę. To jest wielki, jeden wielki koszmar.
Jedi jest na górze.
Mhm.
Mhm.
Wycofuję się.
Ten mnie zabił, więc wystarczy tylko teraz...
Twoje szanse na przeżycie są niskie. Bardzo niskie.
Trzeba teraz spamować F.
Awaria systemu.
Tak. Dobra.
Tylko ty i ja.
Fuck. Udało mi się.
Rób sobie te uniki, nie odpuszczę. Obserwuję cię. Mam nadzieję, że posiłki są w drodze. Poddaj się! Przełamię twoją obronę.
No świetnie, też się cieszę. Tylko że nie żyjesz. Tyle ci powiem. Jezu i Chryste. Cze, cze, cze. Nie. Nie. Cze, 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 bo ja muszę sobie teraz coś uświadomić. Are you fucking seriously? Nie. Nie, dobra, jestem w kompletnie innym miejscu. Ale... Stąd ja już tutaj byłem. Jezu Chryste, no nie. Tylko skrót sobie odblokowałem, czyli... Tam tak czy siak muszę pójść. Czemu? Czemu? To ja to jedna, że... Jezu Chryste, dobra. Hmm. No, chodź tu.
Widzę cię, Jedi. Pudłuję! Przełamię twoją obronę. Dorwę cię. Żaden ból mnie nie zatrzyma. Dorwę cię. Przepadnij. Pokonam cię. Czas to dokończyć.
Kolejny z tym!
Nie trafisz mnie. Jaka zręczność.
No nie, widzicie jego H P? Nie, nie, nie.
Jezu Chryste, nie, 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 ostatni raz na to takie rzeczy się pisze. Jak mam później tam daj, pójść do następnego etapu? Jak? Gdzie? Halo? Powiedzcie mi. Kurde, no nie. Nie.
Pomoc, proszę.
Nie.
Niezły rzut, Billy.
Jezu Chryste. Boże święty. Jezu, jak ja głupi jestem, jak teraz się wkurzyłem. Uff, o Boże święty, ale się wkurzyłem. I to tak serio, bo... Tak, no, jeszcze fajne lagi, no. No ja tam sobie pójdę. Nie ma co, ja już teraz mam wyrąbane. A mówili graj w gry. Fajnie będzie! No nie wiem, czy fajnie. Da się tam przejść? To jest ściana do... Pewnie nie. Mhm, nie. Jak mogłem się tego spodziewać? <laughs> Ale śmiesznie. Jezu, możesz mi dźwięk nie przerywać? Przez trzy odcinki było dobrze. Ta nowy teren i wszystko laguje. Jezu, tak, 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 Jezu, Boże święty. Dźwięk, ja już nie chcę dźwięku, ja chcę tylko zapis. Jezu, dobra. I... Jezu, Boże, no nie wiem, naprawdę, przepraszam was za ten odcinek, że tak trochę jestem wkurzony i w ogóle. Ale naprawdę się trochę stresuję, co to jest? Mam sobie spowolnienie przytrzymać mm, wszystkich wrogów wokół niego, to, to nie jest jakieś fajne. Kal może wykonać potężny atak. Oho, ho. To jest akurat fajne. Chcę sprawdzić, ale na podwójnym mieczu świetlnym. Da się to sprawdzić na podwójnym mieczu. Proszę, żeby było to na podwójnym mieczu świetlnym. Aha. Okej. Czyli tak? Jak już zaatakuję, dobra. A przy tym mieczu?
Przy tym nic nie ma. Nie, wróć. Wróć, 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 wróć. Panie dzieju. Tutaj było przejście. Zamknięte. Tam było przejście. Panie dzieju, no kurde. Heh. Dobra, rozumiem. Zaraz odkryjemy jakąś nową moc, ale na tym etapie po prostu was żegnam. Sorki, że byłem taki nerwowy, ale jednak po pierwsze musiałem pokonać dwa razy tak bardzo trudnego przeciwnika. Zabili mnie dla w sumie ten i teraz naprawdę się trudno staje i zamieniam się powoli w przegrywa, czyli jakby ktoś nie wiedział, to z dupy, czyli człowiek warga, nie wiem w sumie. Po prostu tego typka, no i się wkurzam. Znaczy się wkurzam, no to się wkurzam, więc jeszcze do tego grałem z wkurzającą grę, czyli Dead by Daylight przed tą, więc jeszcze jestem wkurzony. No a tak poza tym to was żegnam i życzę udanego poranka czy też wieczorów i elo elo.